Chiang Mai to nie jest miasto, które się zwiedza. To miasto, którego się doświadcza. Tutaj czas płynie wolniej, zwłaszcza kiedy odwiedza się tutejsze świątynie. Najstarsza z nich to Wat Chiang Man. Tu wszystko się zaczęło. Założona została pod koniec XIII wieku przez króla Mengraja. Tego samego, który zdecydował, że właśnie tutaj powstanie nowe miasto. Ta świątynia nie próbuje niczym imponować. Nie ma tutaj monumentalnej skali ani turystycznego rozmachu. Jest za to historia zapisana w kamieniu. Najbardziej charakterystyczna jest stupa wsparta na kamiennych słoniach. Nie są ani idealne, ani symetryczne. Słoń w kulturze Lana to siła, stabilność i ochrona. To fundament. Atmosfera Wat Chiang Man jest inna niż w pozostałych świątyniach. Słychać kroki, dzwonki na wietrze, czasem cichy głos mnicha. To świątynia, która nie dominuje i właśnie dlatego ma w sobie coś wyjątkowego.
Po drodze do następnej świątyni przechodzimy przez plac, na którym znajduje się pomnik Trzech Królów, założyciela miasta, jego doradcy i władcy, który nadał Chiang Mai kierunek. W samym sercu Starego Miasta znajduje się miejsce ciche i skromne, ale niezwykle znaczące. To Wat Phan Tao, świątynia, która nie próbuje imponować rozmachem, ale przyciąga spokojem. Jej nazwa oznacza dosłownie świątynia tysiąca pieców. Według lokalnej tradycji w tym miejscu znajdowały się kiedyś piece odlewnicze, w których wytapiano metal dla królewskiego dworu dawnego królestwa Lana. Już sama nazwa przypomina więc, że to miejsce było częścią codziennego życia miasta, a nie tylko przestrzenią rytuału. Najbardziej charakterystycznym elementem Wat Phan Tao jest drewniany wiharn, czyli hala modlitewna. To rzadkość w Tajlandii, gdzie większość świątyń budowana jest z kamienia i betonu. Ten budynek został w całości wykonany z drewna tekowego, ciepłego, ciemnego, pachnącego historią. Dawniej był częścią Pałacu Królewskiego i został przeniesiony tutaj w XIX wieku, gdy Chiang Mai przestało być niezależnym królestwem. Fasada świątyni zdobiona jest misterną złotą snycerką przedstawiającą pawia, symbol królewskiej władzy i duchowej czystości w kulturze Lana. Paw patrzy wprost na wejście, jakby zapraszał do środka. A wewnątrz nie ma przepychu. Centralnym punktem jest posąg Buddy, prosty, spokojny, otoczony świecami i kadzidłem. Tu przychodzi się, by usiąść, pooddychać, zatrzymać się na chwilę.
Wat Phan Tao jest też ważnym miejscem podczas święta Loi Krathong, kiedy na dziedzińcu pojawiają się setki lampionów. Natomiast wzdłuż drewnianych okapów wiszą metalowe dzwonki. Poruszają się lekko przy każdym podmuchu wiatru. Można również samemu je uruchomić.
La foto sí está.
Są też sztandary modlitewne. Długie, wąskie pasy materiału, często białe lub w kolorach ochronnych, żółtym, czerwonym, czasem z delikatnymi symbolami. W północnej Tajlandii nazywa się je tung. Tung wiesza się pionowo, bo symbolizuje drogę między ziemią a niebem. Każdy sztandar to akt zasługi, ofiarowanie dobra w imieniu siebie, rodziny albo kogoś, kto odszedł. Wiatr poruszający materiałem niesie modlitwę dalej. Podczas Loi Krathong dziedziniec Wat Phan Tao bywa wypełniony tymi sztandarami.
A teraz jedna z najważniejszych i najbardziej czczonych świątyń w Chiang Mai. To tutaj przechowywany jest Phra Buddha Sihing, jeden z najbardziej świętych wizerunków Buddy w północnej Tajlandii. Główna sala to Wihan Lai Kham i to właśnie tutaj znajduje się posąg Buddy. Według tradycji ma on związek z samymi początkami buddyzmu Therawady w regionie i jest symbolem czystości nauki oraz ciągłości przekazu. Świątynia powstała w XIV wieku, w czasach Królestwa Lana i do dziś łączy królewską rangę z monastyczną prostotą. W listopadzie na dziedzińcu świątyni pojawiają się lampiony z okazji festiwali, które świętuje się w Tajlandii w tym właśnie czasie. Wokół dziedzińca wiszą metalowe dzwonki, małe, lekkie, zawieszone na dachach, belkach, a czasem na osobnych konstrukcjach. I jeszcze złote słonie. To nieprzypadkowa dekoracja. To bardzo stary północno-tajski symbol i dokładnie pasuje do charakteru tej świątyni. To słonie ofiarne i strażnicze, związane z królewską władzą Lany, buddyzmem Therawady oraz z ideą stabilności i dźwigania ciężaru dharmy. Słoń w Tajlandii oznacza cierpliwość i mądrość.